Dobra, jedziesz.
Już?
No.
Cześć, Adamek. Bo ten, bo w Pokemonach, nie? Był ten Ash, który hodował Pokemony, nie?
No było.
I kurwa, on był z Alabastii i w ogóle i miał takie Pokebole i on łapał Pokemony, nie?
No.
I cześć. I on wzywał tylko te Pokemony, kiedy chciał walczyć z innymi Pokemonami. Wiesz co chodzi?
No czaję.
No. I cześć. I on, i on je tylko wzywał, kiedy miał się napierdalać, nie?
No.
I wiesz, i cześć wziął jakiegoś wodnego, to on z jakiegoś kurwa blastera wodnego zapierdolił komuś, nie?
No.
No. I cześć. I jak on przywołał te Pokemony do Pokeballa, nie?
No.
To kurwa, to jest, ja jestem tylko ciekawy, nie? Czy Pokemon, czy te wszystkie, wiesz, Pikachu, nie? I tak dalej. Nie, bo Pikachu nie był chyba w Pokeballu.
Był. Nie, nie było.
Nie.
Znaczy nie, bo on zawsze chodzi z Ashem.
No, na ramieniu.
Pij nawet widzie był.
No i cześć. No weź tutaj nie kipć, bo ja ten, ten nagrywam. No.
Kto chce?
Ja jestem ciekawy, czy ten na przykład kurwa... Ej, kto był w Pokeballu?
Wszystkie inne Pokemony.
Wszystkie inne oprócz...
Ale daj jakieś imię Pokemona.
Justin Bieber.
Kurwa, Psyduck.
Ból... Nie.
O!
Psyduck chociaż.
Bulbazaur.
Ale nie, Psyduck zawsze wyjebał.
Ej, Bulbazaur.
Jigglypuff też nie był. Był Bulbasaur, ten, Charmander.
Bulbaz... No. Nie, dobra, to...
Dobra.
Kurwa, znawcy jebani.
To czajcie.
Ej, ale...
To ja jestem tylko ciekawy, nie? Jak na przykład Bulbazaura wyciągał tylko na jakieś napierdalanki, nie? Czyli wiesz, z liściem już zajebać coś, nie? Jakieś pnączy.
Na chwilę.
I ogólnie, czy ten jak przywoływał Bulbazaura do Pokebola, nie?
No.
To czy miał ten, yy, kurwa jakieś rozrywki, czaisz? Jakieś dziwki, yy, palenie jakieś dobre, nie? Koks i w ogóle. Bo czaisz, bo on je tylko przywoływał na walki, nie?
No.
A potem miał się kurwa nudzić w tych Pokebolach jebanych, nie?
No.
I to jest kurwa trochę dziwne, bo one po pierwsze były takie, nie? A Pokeball był taki, nie? I jak one się w ogóle mieściły do tych Pokeboli, nie? Czaisz, jakby, jakbyś miał wybór, nie?
No.
Yy, zmniejszyć się do, do takiego Pokebola, nie?
No.
Ale w środku miał yy, ten... Kurwa, no nie wiem.
Gówno.
No, na przykład. Albo jakieś picie, nie?
Nic.
To byś wolał być na ramieniu u Asha, czy kurwa w Pokeballu?
Łosia na ramieniu.
Czemu?
Bo chuj w to, że kurwa bym tam gówno robił, stary.
Cześć, ale jakbyś miał wszystkich kumpli, kurwa Karolina na przykład, nie?
No.
Wszystko i w ogóle. W Pokeballu byś to miał, nie?
No to normalnie, że do Pokebola, stary.
No, cześć. I beka by była, nie? Bo w środku byś pił z nami w ogóle. I jakbyś był takim Bulbazaurem, nie? To byś, kurwa, ten, był przywoływany do, po, do Pokebola, nie?
No.
I ten.
Yy...
Ale na pewno tam jakieś szlugi, coś dziwki mieli na pewno.
No, wszystko mieli, kurwa.
Jakieś picie, coś.
W Pokeballu to mogłeś sobie wybierać co chcesz, nie? Bo część tam wpisujesz na przykład ukośnik, przywołaj i na yy, Marlboro, nie?
No. No.
Mówisz? I ci kurwa Marlboro daje. Ukośnik, przywołaj, zapalniczka. I ci zapalniczka daje, nie? I normalnie szlugi odpalasz.
No, no.
A potem kurwa ukośnik, przywołaj i ściana. I dostajesz ścianę. <laughs>
Na chuj komu ściana.
No jak chcesz sobie zrobić pokój, nie?
No.
No. To bierzesz ściana i przywołujesz pokój. I możesz sobie cześć, jak w Simsach, taką chatkę odpierdolić, nie?
No.
Albo pro, po prostu jeden pokój. I kurwa ten. I na dole by mieszkali, wiesz, czaisz. Excel, Kamyk, Aneta, Bobby, wszystko ten, nie?
No.
Wszyscy by mieszkali na dole. I ty byś z nimi pił, nie? I kurwa, i to by było zajebiste, czaisz?
A, a ogólnie czaisz, bo mnie to nurtuje, nie? Bardzo mnie to nurtuje, nie?
No.
Weź mi powiedz, kurwa, czaisz, co myślisz o sikaniu?
Sikanie?
No, to mnie bardzo nurtuje i chcę, żebyś... I...
Bo cześć, bo gdybyś nie sikał, nie?
No.
Nie.
Rybka pisał, że mamy wbijać do Albatrosa, bo jest dobra pipa.
Trzeba sikać. Trzeba sikać, bo jak nie sikasz, nie?
No.
To wszystko, kurwa, możesz kiedyś eksplodować, jak nie sikasz.
No, ja...
Bo to ci się gromadzi w tym, w pęcherzu, nie?
No.
I eksploduje się. Na przykład muszę się teraz wysikać, więc idę siku. Ja do mikrofonu.